Zgłoszenie do Magdaleny.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybieraj, do Betlejem pospieszaj, przywitać Pana. Czym prędzej się wybieraj, do Betlejem pospieszaj, przywitać Pana. Poszli znaleźć dzieciątko w żłobie, wszystkimi znak dany miejscowie. Jako Bogu cześć mu daj, a witając zawołaj z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu daj, a witając zawoła z wielkiej radości.
Babko, krzesło jej.
A witaj Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany
Babka
na ciebie, króle.
A babka jak małpa.
Czekali, a ty nam się objawił.
Dziadek wam w głowie poprzewracał.
Na ciebie, króle, prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na ciebie, Pana.
Babka na talerzu. Mała.
A skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
Zostaw do tego jest gwóźdź programu.
Padniemy na twarz przed tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina.
Babka
Na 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 na.
Pienia aniołów brzmią pod niebiosy.
Na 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 na.
Śpiewajmy z nimi wspólnymi głosy.
Na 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 na.
Chwała Bogu wysokość, a ludziom na tę niskość. Pokój niech będzie.
Na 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 na.
Chwała Bogu wysokość, a ludziom na tę niskość. Pokój niech będzie.
Na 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 na.
Brawo! Arka Noego!
Piąte wydanie.
Puszcz, jak to to wygląda. Babka, czego nie klaskałaś, tylko w talerz.